Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie jeździć renoweczką. A co będziemy robić? Będziemy latać w transporcie. Zobaczymy, mamy jeszcze trochę zboża do sprzedania, jakichś tam naszych plonów. Także myślę, że najwyższy czas przetestować renóweczkę. Dopiero co ją dostaliśmy. Ok, cztery H niech będzie tutaj na tym, tu, na tych biegach, nie wiem, musimy się nauczyć. Pierwsze co, no to musimy zatankować nasz tutaj sprzęt. Mamy cztery litry, jest to bardzo mało. Dobra. Okej. Jedna chyba tu beczka ma z dwieście litrów, no to na pewno nie starczy. Ale dobrze, mamy dwie. Dobra, mamy do pełna. Odpalamy. No i jedziemy podczepić przyczepy. Zrobimy dzisiaj taki ładny jeden kursik. Mam nadzieję, że w sumie jest coś tam jeszcze do sprzedaży. Ojejku. Nie mogliśmy podjechać. Dobra, teraz podjedziemy na pewno. Dobra. Naprawdę pierwsze prace tutaj tym sprzętem będą. Dobra, co my tu mamy? Pszenicę, jęczmień, owies, rzepak, sorgo. Dobra, jedziemy z rzepakiem.
No dobra, ten rzepak sprzedajemy. Przecież to chyba nie jest na rzepak jakiś tam najlepszy moment. No nie jest. Powiedzmy, że jest najlepszy moment. U, nie jest w grudniu. Y. No dobra, w grudniu. Wiecie co? Strasznie to wszystko dużo kosztuje. Ja bym sobie zrobił coś takiego. Nie. Gdzie to było? To chyba tutaj. Trudności gospodarcze. Normalny, wysoki, łatwy. Na wysokim pograjmy. Zobaczymy. Eee, na wysokim. I teraz ile nas to będzie tutaj? Gdzie to jest? Eee, tu. trzy tysiące mniej. Dobra. Jedziemy. Mamy pełno. trzydzieści dwie tony. Nie wiem, tutaj niby idzie ładnie, ale nie, nie ma potrzeby, żeby aż tak było. Zobaczymy. Gdzieś tutaj się nie wyrobię, muszę jechać. Słaby ma skręt. Okej. No, jakiś dymek leci z rury. No ale to jest traktor, diesel, musi lecieć. Zobaczymy, czy V-Maxa wyciągnie, tam czterdzieści, tam. No jest V-Max.
Dobra, jedzie nam ładnie. Naprawdę pierwsza nasza taka podróż z czymś. Oj. Na luz. Dobra. Ale widzisz, dobra, zrzucimy mu na... No bo w takich małych obrotach to nie może jeździć, bo... No w sumie nic mu się nie stanie, ale... Dziwna jest taka... Nie wiem, dla mnie to jest dziwne. No za taki transport mieć, kurczę, osiemdziesiąt tysięcy prawie. Chyba nijak to ma się do realnego tego przełożenia. Żebym po prostu nie zmniejszył tych cen, to bym miał ponad sto tysięcy. Nie wiem. Hm. No ciężko mi cokolwiek tutaj powiedzieć. No aż to nie mówiłem, nie? No, no takie są realia tej gry i tutaj nie będziemy y, nic tutaj mówić, nie? Jest jak jest i tyle. Nie, myślę, że nie będziemy tutaj.
No dobra. Także tutaj jesteśmy po transporcie. Coś tam sprzedaliśmy. W sumie odkuliśmy się za naprawę. Można działać dalej, no. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej.